Witajcie kochani! Dzisiaj słuchajcie, jak widzicie w ogóle dawno nie nagrywam żadnego odcinka na telefonie, a dzisiaj już nagrywam, bo stwierdziłem czemu nie, po prostu tak, jakoś tak mam ochotę na telefonie. Dawno nie nagrywałem, a chciałbym spróbować, jak mi pójdzie. No i ogólnie dzisiaj wam pokażę wszystkie kluczyki, bo mówiłem wam, że pokażę wam wszystkie kluczyki jakby bodajże 3-4 dni temu, więc dzisiaj wam je pokażę. Pokażę póki co myślę, że z Nexusa, chociaż ze świata VIP może też. Dziękuję oczywiście Kotka BlockStarPlanet, że za uśmieszka, oczywiście ci odeślę. No i słuchajcie, zaczynamy, przechodzimy do odcinka. Więc dobra. Musimy wziąć na początku disk. Słuchajcie. I to on będzie tutaj naprawdę bardzo ważną rzeczą. Naprawdę wam współczuję, jeśli nie macie VIP-a. Albo po prostu róbcie coś, żeby, wiecie, żeby trafić na osobę, która choćby ma ten, wiecie, te rzeczy, które jakby, no to, co, dzięki czemu można dać diska i każdy sobie może wziąć jakby. Jakąś tam paletę tych disków, czy coś takiego, nie wiem. Dobra, słuchajcie, przechodzimy tędy. No i tutaj, jak widzicie, jest tajemnicze pomieszczenie, w którym oczywiście jest doktor Starblock. Słuchajcie, w ogóle dalej, znaczy on będzie teraz chyba jako normalna postać, więc wow. Ale powiem wam słaby jest sezon 6, bo nie ma tu żadnej fabuły, tu nic nie ma tak naprawdę. Więc powiem wam, sezon 6 jakiś taki słaby trochę. Ogólnie jak zauważyliście, bardzo tak mało gram. Bo ogólnie wyjechałem do Francji i ogólnie wróciłem, ale po prostu stwierdziłem, że będę teraz więcej tak na Super B grał, czyli na moim drugim koncie, Super B 656. Bo po prostu tak. Więc słuchajcie, jeśli chcecie pomóc mi tu wbić levelek, to bardzo bym wam dziękował, gdybyście wysłali mi uśmiechy. Pierwsze 10 osób, które mi wyślą uśmieszka, oczywiście zostaną pozdrowione na odcinku. Więc sobie jeszcze pozdrówmy ładnie, pięknie. Na samym początku myślę, że to jest najlepsze. Słuchajcie, dziękuję za 53 uśmieszki. Dziękuję i pozdrawiam bardzo serdecznie. Unicorn 11, Mega Psychiczna 123, XD Przystojniaczek, Akruku, Miss Paula Miss 6, Lili 28, hashtag, Krzyś 2, Boże święty, co to za liczby, dlaczego wydajecie takie coś? 2 miliony 65, Stasi 300 415, Miss Ariana 5 oraz teraz Tygrys 2. W ogóle słuchajcie, jestem w szoku, że stało się takie coś, że Miss Ariana przegoniła Olusia, wow. Słuchajcie, wow. W końcu coś się wydarzyło w tym BlockStarPlanet. Odbieram oczywiście uśmiechy. Bardzo wam dziękuję za pomoc. Słuchajcie, więc bardzo by mi było miło, gdybyście dali mi uśmieszka. Polubili ścianę, tam skinki, zagrali w światy i w ogóle. Będę naprawdę wam bardzo wdzięczna.
No, więc dobra, przechodzimy teraz do kolejnego kluczyka, który powiem wam nie jest tak ukryty. Myślę, one nie są aż tak w sumie, aż tak nie są ukryte. Tylko no to po prostu problem jest z tym, że jakby, no wiecie, po prostu trzeba mieć, no tutaj disk, no w sensie tam nie wiem jak się dostać, po prostu tak bez diska w sumie. Niby, że jakoś się da, ale nie mam pojęcia totalnie jak. Słuchajcie, ogólnie chyba w świecie VIP ja sam nie umiem zdobyć tajemnicy, więc nie będzie raczej odcinka jak sam zdobyć tajemnicę. Więc no nie wiem, zobaczymy, może zrobię, może nie. No i dobra, słuchajcie, teraz potrzebujemy kluczyk żółty. On jest ogólnie jest on potrzebny bardzo. I dobra, ten on powinien być gdzieś tutaj, idziecie. Znaczy, jeśli chcecie na przykład sobie ułatwić tutaj latanie, to też warto tu mieć disk. To też bardzo warto. Ale oczywiście nie jest to niezbędne. Da się bez disku. Dobra, i tutaj potem w sumie mogłem z tamtej strony obejść, ale no dobra. Trudno, ja lubię z tej. Dajmy tutaj spray pomniejszający. Czekajcie, o. Klikam. Wypróbuję oczywiście, no bo jakże inaczej. I tu gdzieś powinien być taki otworek mały. Tylko coś nie umiem go znaleźć. Czekajcie, tylko żeby nie spaść. O, na przykład tu widzicie? O, tutaj. O, przechodzimy. No nie! Nie! O matko boska, dlaczego? To jest najgorsze. To najgorsze są te przyspieszaczki tu. Szybko lecimy. Bo tu odcinek się marnuje. Czekajcie, tu chyba można przejść. Bo tutaj trzeba się trochę skupić. Pewno trochę ciężko jest tu przejść. Dobra, i tu jest zejście. Tu schodzicie sobie na dół. No i odbieracie kluczyk. Ogólnie na mojej ściance za niedługo się pojawią skiny. Jakaś tam kolekcja skinów z sezonu 6. Więc możecie oczekiwać. No i dobra, słuchajcie, skoro mamy już wszystkie trzy kluczyki, no jednak jest potrzebny fioletowy, tak? Więc idziemy teraz. Gdzie to było, słuchajcie, bo tak trochę już nie pamiętam. Wysoki budynek, to jest prawdopodobnie chyba o ten chodzi. Chyba. Nie, nie wiem, słuchajcie. Tak do końca. Powiem sam jestem trochę niedoinformowany o tym sezonie. Chyba tutaj się szło.
To jakieś przejście było? Tak, dokładnie. W ogóle 50 ziemi. Aha, nie mogę zbierać. A nie oddam, słuchajcie, bo bym musiał oddać ponad 150. Pamiętajcie, nie wolno wchodzić w te portale. Po prostu nie, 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 nie. Nie wolno. Idziemy po prostu do góry. Nie zwracajcie na nie. Co? Aha, zielony jeszcze. Przepraszam was naprawdę, kochani, przepraszam was bardzo. Zapomniałem. Dobra. Musimy wziąć oczywiście diska. Znaczy, no nie trzeba, to akurat nie trzeba, ale polecam. Naprawdę wam serdecznie polecam. Przechodzimy tutaj. Teraz tutaj musi być takie coś, takie miejsce. Dokładnie, to jakieś takie dziwne wzorki. Jeśli to jest to miejsce, wchodzimy tutaj na samą górę, w sensie widzicie, da się, ale no powiem wam lepiej z diskiem. I tutaj przechodzimy, to jest zielone. Więc no. Pamiętajcie, ta wieża. Ta. Obok tego. No i dobra, tu już sobie zejdźmy za to. Dobra, usuńmy tego, chociaż nie, dobra, disk mi się chyba przyda. W sensie, żeby trochę podlecieć, szybciej sobie podlatywać. Chociaż... No chociaż, no w sumie sam nie wiem. No dobra, chodźmy tak po prostu, póki mamy tego diska, to niech se będzie. No na przykład tu można sobie podlecieć. Patrzcie, tak fajnie. Ładnie, pięknie. Dobra. No i jakoś tutaj, słuchajcie, patrzcie, widzicie, tu trzeba tyle powchodzić. Więc naprawdę, naprawdę nie jest to aż tak przyjemne. Słuchajcie, sobie ciekawe jestem, co jest w tych portalach, bo wiem, że nie wolno tam wchodzić. Nie wiem, co jest w każdym, bo w jednym mnie po prostu cofnęło bardzo, więc nie polecam. Ale no nie wiem, jak chcecie, to sobie możecie sprawdzić. Tylko, no, tak nie fajnie. To na przykład zbierzcie sobie tylko czerwony kluczyk i wiecie. I wtedy. Żeby sobie po prostu zobaczyć, co w tych portalach. Ja sobie w sumie pod odcinkiem chyba zerknę, no co tam jest wszędzie. Dobra, i tu już jak widzicie mamy ten fioletowy kluczyk. I czekajcie, ładnie, pięknie. Przechodzimy i tu mamy tajemnicę. Ogólnie ja mam ją zebraną, jak możecie wejść na moją ściankę, no i sobie polubić tą moją tajemnicę z Nexusa, że ja jeszcze nie mam i czy ktoś tu nie ma.
Słuchajcie, z góry oczywiście wam bardzo dziękuję za uśmieszki. Może ktoś wysłał mi podczas tego odcinka? No nie. Słuchajcie, więc jeśli chcecie być pozdrowieni na odcinku, to wyślijcie. No i dobra, słuchajcie. Ja wam powiem, myślę, że ten odcineczek można na tym etapie zakończyć. No bo w sumie tak szczerze, no nie wiem. No nie wiem, co by można tu było jeszcze dodać. Tak niezbyt wiem, co bym mógł tu jeszcze ogarnąć w sumie. A w świecie VIP sam nie umiem zdobyć kluczy, więc odcinka raczej nie będzie, ale nie wiem, zobaczymy. Oczywiście napiszcie, czy wolicie, jak nagrywam na telefonie, czy jak nagrywam na komputerze. Ja szczerze ogólnie wolę na komputerze, jeśli chodzi o granie i o to wszystko. Ale jeśli chodzi o taki punkt ten głosowy i dźwiękowy, to wolę o wiele bardziej telefon. Słuchajcie, więc no nie wiem, piszcie jak wy wolicie. Oczywiście ja czekam na wasze opinie. No i słuchajcie, ja się z wami żegnam. Oczywiście przypominam, że moje multikonto to jest Super B. Nie tak, Super B656. Słuchajcie, to jest moje multikonto. Słuchajcie, polubcie mi tutaj ściankę, możecie tak ładnie, pięknie. Jakiś skin, jakieś tutaj rzeczy. Będę wam bardzo wdzięczny, jeśli mi to polubicie. Będzie serio mi miło. No i przypominam, jeśli chcecie być pozdrowieni, to wyślijcie uśmiecha. No a tymczasem ja się z wami żegnam. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek jest lub był dla was pożyteczny. No więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Bye!